Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj będzie troszeczkę inny filmik. Wczoraj zakupiłem sobie gazetę Bravo Sport. Wielu z was też tą gazetkę miało. No i czytałem wasze komentarze. No i byłem nieco zdziwiony, bo ja miałem saszetkę z sześcioma kartami, a wielu z was miało saszetki z pięcioma kartami, więc no za bardzo nie wiedziałem, o co chodzi. No i chciałem sprawdzić, obejrzałem kilka filmów u innych youtuberów i faktycznie mieli saszetki z pięcioma kartami. Ja zakupiłem sobie dzisiaj dwie nowe gazetki. No i faktycznie powiem wam, że znalazłem saszetki z sześcioma kartami i saszetki z pięcioma kartami. Dziwna akcja, więc zaraz wam to udowodnię, bo wiem, że niektórzy się denerwowali, ktoś pisał, że, że pewnie zostałeś oszukany czy coś tam. Ale jednak tak jest. E, dobra, tu mam pierwszą gazetkę. Tak w ogóle, jeżeli byście sobie chcieli kupić, ja po prostu zrobiłem sobie to w ten sposób, że odchyliłem kawałek saszetki. O, i tu wszystko widać. Nie wiem, czy wy tam widzicie, bo się nie zoomuję, bo nagrywam lustrzanką z mikrofonem. E, dobra, tutaj mamy saszetkę. No tu mi się akurat trafiła saszetka z pięcioma kartami. Mam nadzieję, że to tam jakoś widzicie. Więc zaraz wam pokażę. Pięć kart. Zdziwiłem się, bo ja miałem akurat szczęście i miałem po sześć kart. No i zobaczymy, bo tu są ponoć same bazówki. No oczywiście jest to coś śmiesznego. Raz, dwa, trzy, cztery. No i faktycznie są same bazówki. I to w dodatku jeszcze <laughs> pięć kart. No jest pięć. Miałem tutaj Callejona, między innymi o jeszcze Di Marię. Nie wiem, nie wiem w ogóle co, co to jest za sens robić coś takiego. No i mam drugą gazetkę. Tą gazetę kupiłem sobie w kiosku, tamtą gazetę kupiłem na samie w, Kierfu, w Carrefourze. No i oczywiście odchyliłem. No i widać, że tu jest sześć kart. Więc zaraz zobaczymy. O, saszetka z sześcioma kartami. Zobaczymy, coś może fajnego wpadnie. Raz, dwa. No, momencik. Przepraszam za, za cięcie, ale zadzwonił mi telefon. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć kart. I miałem tutaj między innymi Kuman, nie wiem, czy tam widzicie, Benatia, no i karty specjalne. Tutaj mam Defensive Duo i jeszcze miałem w dodatku Volland Man of the Match. I tu jeszcze dwie bazówki. Więc nie mam pojęcia, nie wiem, dlaczego Bravo Sport robi takie coś. Moim zdaniem zrobili nas, no nie chcę tutaj brzydko mówić, ale wciula. Nie robi się czegoś takiego. Ktoś kupuje gazetę, daje za to trzy pięćdziesiąt, dostaje saszetkę z sześcioma kartami. Ktoś daje tyle samo pieniędzy i dostaje saszetkę z pięcioma kartami, więc no moim zdaniem to jest takie no trochę oszustwo, więc ja jestem mega wkurzony. Yy, czytałem wasze komentarze i chciałem sprawdzić, czy to jest faktycznie prawda. No i jest to prawda. Bravo Sport, sorry, ale muszę to powiedzieć, zrobiliście co po niektórych, no nie chcę to mówić brzydko, ale oszukaliście, oszukaliście co po niektóre osoby, ktoś mógł nie wiedzieć, nie sprawdził. No i co? No i wyszła dupa, za przeproszeniem. No ja tutaj, jak już wam pokazałem, znalazłem saszetki z sześcioma kartami i z pięcioma kartami, także Bravo Sport, no nie wiem, zróbcie coś z tym, bo takiego czegoś no nie powinno się robić. Albo się wydaje gazetę z saszetką z sześcioma kartami, albo się wydaje gazetę, kurde, no nie wiem, no z pięcioma. Albo tak, albo tak, ale nie tak i tak. To jest w ogóle bez sensu. Także co, to by było na tyle. Ja wam chciałem podziękować jeszcze raz za łapeczki w górę pod wczorajszym filmikiem, gdzie chciałem zrobić z Żanką quiz. Już wam pokazuję quiz z Bravo Sport. Miało być sto, a daliście ponad trzysta. O, czy jesteś futbolowym ekspertem? Daliście radę, bardzo wam dziękuję. Hm, przepraszam, ale to jest mój kapeć. No takie świąteczne już. Yy, <laughs> dobra, ja się z wami żegnam. Dziękuję jeszcze raz za łapeczki w górę i szykuję też dla was jeszcze jeden challenge z Żanką, a będzie to challenge z gierki pięć sekund. Pewnie wiecie, o co chodzi. Nie pokażę wam kartonu, bo właśnie na nim stoi aparat. Wstawię wam zdjęcie na moim fanpage'u. Jeżeli będziecie chcieli, to nagramy taki filmik, pobawimy się, powygłupiamy i myślę, że będzie fajnie, że wam się spodoba. Ja wam życzę miłego dnia. No i współczuję tym, którzy zostali oszukani z tym Bravo Sport, ale Bravo Sport zrobiliście mega plamę. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się. Pa, pa!